A dziś w wydarzeniach. Ruszył projekt Miasto Przestrzenią Rozwoju.
Dla nas jest bardzo ważne to, że możemy między sobą porozmawiać.
Ponad 200 zawodników rywalizowało w Zabrzu w największym w Polsce pojedynku szachowym.
Symultana szachowa polega na tym, że jedna osoba symultanista rozgrywa partię ze wszystkimi uczestnikami.
Nie jestem w stanie zrobić tego osobiście, ale te wirtualne kwiaty są dla wszystkich mam, które oglądają teraz telewizję Zabrze. Spełnienia marzeń i przede wszystkim zdrowia życzymy, bo to najważniejsze. I niech to kwiecie nam tutaj towarzyszy, bo dlaczegoż by nie. A oto wydarzenia. W Zabrzu odbyły się spotkania i warsztaty ludzi związanych z samorządem z całej Polski, które są realizowane w ramach projektu Miasto Przestrzenią Rozwoju, finansowanego ze środków Norweskiego Mechanizmu Finansowego. Wydarzenie realizowane jest także w ramach programu rozwoju lokalnego. To przede wszystkim debata, a także wspólna wymiana doświadczeń.
W naszym mieście odbyły się dwudniowe warsztaty strategiczne, czyli spotkanie przedstawicieli samorządów z całej Polski. Tego typu wydarzenie realizowane jest w ramach projektu Miasto Przestrzenią Rozwoju, finansowanego ze środków Norweskiego Mechanizmu Finansowego. Spotkania służyły wymianą doświadczeń, budowania relacji i wypracowaniu standardów współpracy pomiędzy miastami.
Są dwa aspekty takich warsztatów. Pierwsze to jest wrażenie, które na nas wywarło Zabrze. Rzeczywiście większość z nas jest pod dużym wrażeniem tego, jak z czegoś, co jest trudnym wyzwaniem, czyli zlikwidowanej kopalni, można zrobić dużą wartość. To jest oczywiście przykład, bo takich rzeczy jest więcej i to jest bardzo inspirujące. Druga rzecz, dla nas jest bardzo ważne to, że możemy między sobą porozmawiać, wymienić poglądy, zobaczyć, co u kogoś jest ciekawego, czego ja się mogę z tego douczyć.
W wielu miejscach naszego kraju, w większych, mniejszych miejscowościach, wsiach, większych aglomeracjach są już takie rozwiązania, które nasze koledzy, koleżanki, samorządowcy w swoich społecznościach wprowadzili już dawno i to są dobre rozwiązania, więc jakby patrząc na ten aspekt, uczymy się od siebie i czerpiemy garściami te doświadczenia, którymi możemy się podzielić. A czasem jest też tak, że to, co my na swoim małym podwórku już przerobiliśmy, to, co doprecyzowaliśmy, to, co było takim naszym doświadczeniem w różnych aspektach, możemy podzielić się często nawet nie mając świadomości, że gdzieś może po drugiej stronie Polski wcale to nie jest takie nowatorskie.
Te inicjatywy są bardzo cenne, dlatego że miasta podobnej wielkości borykają się z dokładnie czy ze zbliżonymi problemami. One są Być może w trochę innych proporcjach zachodzą, każde miasto ma trochę inną historię, odziedziczyło po przodkach trochę inne, prawda, problemy infrastrukturalne, albo transportowe, albo ludnościowe, albo coś, ale generalnie rzecz biorąc bardzo dużo problemów jest wspólnych, więc warto się podzielić doświadczeniami.
W tym gronie dzieliliśmy się dobrymi praktykami, jak najkorzystniej wydać środki, które mogą przynieść najlepsze efekty dla mieszkańców naszych miast. Polska samorządem stoi i myślę, że to nie jest slogan, to jest bardzo prawdziwe określenie, które właśnie wkomponowuje się w to, co widzimy. Właśnie dlatego, że potrafimy trochę konkurować, bo przecież każde miasto chce być jedyne, niepowtarzalne i robić najlepsze projekty, Zabrze też, ale z drugiej strony potrafimy powiedzieć sobie, nie idźmy tą drogą. Tu sukces gwarantowany. Mieszkańcy czekają na takie rozwiązania. To właśnie cel tych naszych projektów.
Ponad 200 zawodników rywalizowało w Zabrzu w największym w Polsce pojedynku szachowym.
W klubie biznesowym Arena Zabrze odbył się symultaniczny pojedynek szachowy zorganizowany z okazji stulecia miasta Zabrze.
Symultana szachowa polega na tym, że jedna osoba symultanista rozgrywa partię ze wszystkimi uczestnikami. Każdy uczestnik przychodzący rozgrywa jedną partię, natomiast symultanista chodzi i po kolei rozgrywa z każdym partię. Kategorie są is open, są i dzieci najmłodsze, mamy i też 3,5 latkę, mamy też i o wiele starsze osoby, więc tutaj każdy może zagrać.
Szachy mają ogromny wpływ na rozwój dzieci, uczą logicznego myślenia, strategii oraz podejmowania szybkich decyzji. Aby osiągnąć sukces w szachach, trzeba zacząć grać odpowiednio wcześnie.
Jak miałem 5 lat, to zacząłem grać.
Ja gram szachy od roku. Tata mnie nauczył grać w szachy. Zawsze mi pomagał, jak grałem. Mam czwartą kategorię. Byłem na Mistrzostwach Polski i było bardzo fajnie. Zaczynałem grać od 4 lat.
Ja poznałem szachy w szkole, bo mieliśmy na matematyce i ogólnie bardzo rozwijają szachy, dlatego bardzo chciałem w nie grać.
Jak pierwszy raz zagrałam na wakacjach, to mi się bardzo spodobały.
A jakie są twoje osiągnięcia?
Parę pucharów i trzecia kategoria. Mój wujek mnie nauczył.
A co tobie się podoba w szachach?
To, że się dużo rozwija i trzeba trochę pomyśleć.
Od jak dawna grasz w szachy?
Od roku.
I jakie masz osiągnięcia?
Czwartą kategorię i jeden medal.
Pasjonatów szachów nie brakuje.
Widzimy bardzo wyraźnie, że Zabrze kocha szachy.
Że nasza młodzież fantastycznie się prezentuje w zawodach szachowych, a jednocześnie ta gra królewska zdobyła serca tak wielu zabrzan, no i tak wielu kibiców nie tylko w Polsce, ale i na świecie.
Podczas zabrzeńskiej symultany ustanowiono rekord Polski w kategorii największy symultaniczny pojedynek szachowy, który trwał 11 godzin 24 minuty i 12 sekund. Serdecznie gratulujemy.
Po przerwie spowodowanej pandemią na Arenę Zabrze powróciła muzyka i to bardzo dobrze. Nową serię koncertów organizowanych na stadionie rozpoczął występ zabrzańskiego zespołu Stone Age Full of Sun.
Patrzysz na moje ręce, są słabe, mówisz jak kwiaty. Patrzysz na moje usta, za małe, by wyrzec świat.
Od kilku lat zaznaczają swoją obecność na scenie muzycznej. Występują m.in. podczas Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy oraz biorą udział w konkursach i przeglądach. Zabrzański zespół Stone Age Full of Sun wystąpił właśnie na Arenie Zabrze.
Patrzmy, jak przechodzą nam oczy. Moń pięknienia jest najpiękniejsza, acz to miłość jest znieczula. We mnie jest płomień, który myśli i wiatr na pożar i na żagle. Ręce mam niecierpliwe, bo mogę przyjaciela ulepić powietrze.
Bawimy się tym, co lubimy najbardziej, a gdzieś tam nasze korzenie to jest blues, nawet gdzieś swing, jazz i tak dalej, ale myśmy sobie poszli w inną stronę, zaczęliśmy słuchać dużo southernu i tak dalej, southern rocka.
Nie lubimy strasznie się ograniczać, zamykać w jakimś pudełku gatunkowym, że gramy tylko tak, nie? No jeżeli chcemy, nie wiem, wziąć coś orientalnego, no to czemu nie?
So I got to teach her not to overstep the line. Don't cry for a little wing. He wanna waste your tears for you. When you are the streets for little wing, you might know.
Występ na zabrzańskim stadionie był drugim w dorobku zespołu. Wcześniej wystąpił on bowiem podczas festiwalu Rock Arena.
My tutaj gramy za każdym razem, kiedy mamy próbę, bo my mamy tutaj w podziemiach właśnie naszą salę, gdzie nagrywamy też i próbujemy się właśnie, więc jesteśmy tu stałymi bywalcami na stadionie.
Można powiedzieć, że jesteście kapelą stadionową.
No właśnie jak to powiedział nasz basista ostatnio, jest to pierwszy z naszych koncertów, na który jedziemy windą. <laughs> Także <laughs> No, naprawdę bardzo komfortowa sprawa. <laughs> Nie trzeba daleko nosić. Także super, podoba nam się tutaj na stadionie, jest naprawdę, mamy fajne miejsce.
Słoneczny i biały, łatwo pisać im, łatwo pisać im, łatwo pisać im, łatwo!
Arena Zabrze to nie tylko miejsce sportowych emocji. Koncert zespołu Stone Age Full of Sun w sali VIP zabrzańskiego stadionu był pierwszym zorganizowanym po przerwie spowodowanej pandemią.
Cieszymy się bardzo, że po tej długiej przerwie pandemicznej możemy wrócić do cyklu naszych spotkań premiery Areny, w których to promujemy młode, obiecujące zespoły muzyczne. Koncert ten wpisuje się również organizowany przez nas projekt Nie tylko piłka. I już dzisiaj chcemy zaprosić na kolejne spotkania w tym cyklu, kolejne eventy organizowane przez nas.
Pozostaje więc czekać na kolejne koncerty, które już niebawem odbędą się na Arenie Zabrze.
I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś, ale jeszcze mamy przegląd prasy, w którym wspomnimy o mamach jeszcze raz, bo tych informacji brakować nie może. Sprawdźmy, o czym pisze regionalna i lokalna prasa. W Zabrzu rozpoczyna się siódme Międzynarodowe Sympozjum Fotograficzno-Socjologiczne Fotografia Dokumentalna Świadectwem Dziedzictwa. Tego dnia organizatorzy zapraszają do szybu Karnal kopalni Edisona przy ulicy Wolności 410. To już 27 o godzinie 9:30 wszystko się zacznie. W samo południe zaplanowano panel Zachowanie dziedzictwa a fotografia. Do dyskusji zaproszono m.in. profesor Krystynę Doktorowicz, dziekana Wydziału Radia i Telewizji Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach, a także profesora Jerzego Siostrzonka z Instytutu Fotografii Kreatywnej z Opawy i profesora Piotra Muszalika z Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach. Będzie także Arkadiusz Gola, artysta, fotograf, fotoreporter, członek zarządu Okręgu Śląskiego Związku Polskich Artystów Fotografików, absolwenta Instytutu Kreatywnej Fotografii Uniwersytetu Śląskiego w Opawie, więc przyznają Państwo, że te nazwiska i funkcje same mówią za siebie. Zapowiada się bardzo ciekawe spotkanie, ciekawe sympozjum. Adresowane jest ono do środowisk naukowych, fotografów, studentów i uczniów. Celem jest nie tylko pogłębianie wiedzy na temat procesów społecznych zachodzących w naszym województwie, ale także ukazanie niezwykłego krajobrazu będącego połączeniem przyrody, przemysłu i architektury. Czyli to jest bardzo ważne z tego właśnie społecznego punktu widzenia, że nie tylko fotografia, nie tylko robienie zdjęć, nie tylko przyglądanie się tym fotografiom pamiątkowym, czarno-białym, ale także to ujęcie społeczne jest bardzo, bardzo istotne.
Kolejny temat to 29. Międzynarodowa Konferencja Kardiologiczna, która już trwa. Jej tytuł to Postępy w rozpoznawaniu i leczeniu chorób serca, płuc i naczyń. Patronat nad wydarzeniem objęli prezydent Zabrza Małgorzata Mańka-Szulik, Śląski Uniwersytet Medyczny, Polskie Towarzystwo Kardiologiczne, a także Asocjacja Interwencji Sercowo-Naczyniowych. Wiele ważnych tematów jest poruszanych, ale pierwsza sesja, która odbyła się w ramach tej 29. konferencji, była poświęcona wspomnieniom nieżyjącego, zmarłego niedawno, wspomnieniom profesora Mariana Zembali, więc emocje towarzyszyły wszystkim, bo po prostu profesora w Śląskim Centrum Chorób Serca w Zabrzu brakuje. Proszę Państwa, i kolejny bardzo ważny temat. Trzymamy mocno kciuki za ósmoklasistów, którzy zdają pierwszy chyba w swoim życiu tak trudny, poważny egzamin. To są sytuacje stresujące z pewnością, ale miejmy nadzieję, że wszyscy zdadzą i te wyniki będą satysfakcjonujące zarówno dla tych młodych ludzi, jak i ich rodziców. No właśnie, i później stoimy przed pytaniem, co dalej, gdzie wybrać się. Stawia takie pytanie młody człowiek, rodzic może podpowiadać, jeśli takową wiedzę ma. I tutaj polecamy naszą aplikację. Mogą Państwo wejść na stronę naszego Zabrza Samorządowego, albo na stronę telewizji Zabrze, albo właśnie na aplikację, którą mamy w telefonie i tam w zakładce odnaleźć szkoły, które prezentują się w jak najlepszy sposób potrafią. I to będzie pewnie taka wskazówka dla młodych ludzi, w którą stronę się rozwijać, co chcą robić, w którym kierunku podążać, więc może takie wizytówki tych szkół przydadzą się w tym trafnym wyborze. Także polecam Państwu serdecznie. No i oczywiście przegląd prasy zakończę życzeniami. Życzeniami dla naszych kochanych mam, wszak to 26 dzień maja. Wszystko wokół kwitnie, tak jak kwitną nasze kochane mamy. Kto jeszcze tego nie zrobił, proszę koniecznie złożyć życzenia, no bo przecież nie ma drugiej tak kochanej osoby jak mama. To był przegląd prasy. I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa dziś w wydarzeniach. Kłaniam się, do zobaczenia.